Witajcie na kanale Eksperyment Społeczny Team. Przed Wami kolejny materiał z cyklu Sieciowe hipokryzje bez filtra. A dzisiaj kolejna odsłona teatru absurdu, czyli Discord Eli. Sprawdźmy razem, co wydarzyło się w ciągu zaledwie jednej doby. Godzina trzynasta trzydzieści trzy, Ela startuje dzień z pompą. Ela jak zawsze w formie, wychodzi z domu i od razu promuje swój wieczorny live na TikToku z nikim innym jak Moniką. Dla tych, którzy nie kojarzą, Monika to kobieta, która również postawiła imprezy, internetowy lans ponad własne dziecko. A teraz duet idealny. Czekamy na wspólne moralne wystąpienie. Godzina trzynasta trzydzieści dziewięć, Ela dramatyzuje, że Iza Kisio ją wyzywa. Nie mija dziesięć minut, a Ela wraca na Discorda i dramatycznie pyta wszystkich, co robić. Powód? Kisio powiedziała prawdę. Prawda boli, szczególnie gdy pada wprost, że Ela, Monika i spółka to internetowa patologia. Reakcja Eli? Rzuca oskarżeniami i liczy na współczucie czatu. Ale czat tym razem nie kupuje tej dramy. Godzina czternasta zero jeden, czat nie oszczędza Eli. Jeden z użytkowników zauważa, Monika nie ma już żadnych prywatnych spraw, wszystko ty, Ela, upubliczniłaś. Inny dodaje, dziecko ponad wszystko, a nie TikToki z asystentką. Coraz więcej głosów wskazuje, że królowa of the Hated sama zbudowała sobie piekło P R-owe. Wieczorem live z Moniką. Ela z Moniką w końcu występują razem na live. Czy padają jakieś konkretne wyjaśnienia? Nie. Zamiast tego kolejna fala żenujących prób obrony, marne aktorstwo i zero refleksji. Czat nie ma litości, tyle swojego dziecka nie widzieć, a bawić się u Eli? Zero przyzwoitości, pisze Faustyna. Inni dodają, że to już nawet nie kontrowersja, tylko społeczna patologia. Noc Discord schodzi z tematu i wpada w dygresję. Po live'ie atmosfera się rozmywa. Ktoś pisze o swoim psie, ktoś inny o kotach. Rozmowa dryfuje w stronę papug, buldogów i memów. A w tle Ela znów się chwali linkiem do retransmisji. Próba odwrócenia uwagi? Bardzo możliwe. Komentarz końcowy. Eli i Manys przypominamy, bycie publiczne to nie tylko lajki i prezentacje z filtrami. To również odpowiedzialność wobec dzieci, wobec widzów, wobec samej siebie. A dla widzów, to, co oglądacie w tych transmisjach, to nie jest rozrywka. To jest przestroga. I pokaz, jak nie żyć. Eksperyment społeczny Team, nie pokazujemy deram. Pokazujemy prawdę.
Na live'ach lecą ciosy, prawda krwawi jak z rany. Ela, Monika, Kisio, trzy światy, trzy stany. Komentarze jak kamienie, Discord płonie do rana. Ale eksperyment mówi, to nie drama, to prawda. Na live'ach lecą ciosy, prawda krwawi jak z rany. Ela, Monika, Kisio, trzy światy, trzy stany. Komentarze jak kamienie, Discord płonie do rana. Ale eksperyment mówi, to nie drama, to prawda. Ela wychodzi z chaty, królowa hejtu. Mówi cześć, w tle ulotka z korektą, a przecinka znów gdzieś nie ma, weź. Wieczorem live, bo Monika coś ma do powiedzenia, ale zanim się zacznie, już Discord pełen napięcia. Iza odpala flow jak ulica z Pragi, nie owija, wali prosto, jakby wycinała plagi. Zdradziłaś ją, wyśmiałaś mnie, a Dominik to debil. Eksperyment patrzy z boku, kto tu z kim gra fejkowy thriller. Na live'ach lecą ciosy, prawda krwawi jak z rany. Ela, Monika, Kisio, trzy światy, trzy stany. Komentarze jak kamienie, Discord płonie do rana. Ale eksperyment mówi, to nie drama, to prawda. Roisu mówi, dziecko ponad wszystko, ona ma rację. Jezus z Nazaretu, może czas znaleźć pracę. Melo wbija szpilę, mówi prywatność, chyba bajka, bo wszystkie sekrety lecą tu jak TikTok bajtka. Faustyna krzyczy, zostawiła dziecko dla live'a. Mama Marysi nie może patrzeć, bo to jej twarz przypomina. Gdy Monika nie wchodzi, Koko mówi, trzymaj fason. Ale widz wie lepiej, komentarz jak brzytwa w masło. To nie tylko TikTok, to lustro naszego gniewu. Każda z nich to postać w dramacie bez reżyserów. Ela szuka szacunku, Monika zbyt dużo mówi, a Iza mówi szczerze, aż krew z uszu się dymi. Na live'ach lecą ciosy, prawda krwawi jak z rany. Ela, Monika, Kisio, trzy światy, trzy stany. Komentarze jak kamienie, Discord płonie do rana. Ale eksperyment mówi, to nie drama, to prawda. To więcej niż lajki i więcej niż drama. To głos pokolenia, co krzyczy zza ekrana. Więc patrz uważnie, słuchaj, co mówią z teamu, bo prawda nie zawsze krzyczy, czasem szeptem w krzyku.
To więcej niż lajki i więcej niż drama. To głos pokolenia, co krzyczy zza ekrana. Więc patrz uważnie, słuchaj, co mówią z teamu, bo prawda nie zawsze krzyczy, czasem szeptem w krzyku.